Siemano. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak zrobić Spring Bonniego z Lego? Ja tak, dlatego dzisiaj wam pokażę, jak takiego zbudować. Zapraszam. Budowania naszego królika potrzebujemy takich elementów. Taki element i doczepiamy do niego takie oto klocki. Tak to musi wyglądać od tyłu. Przód robimy w taki sposób i dodajemy muszkę. Mamy już tors, więc teraz czas na ręce. Do takich elementów dodajemy takie klocki. To samo z drugą ręką. Doczepiamy do torsu i wygląda to tak. Teraz czas na nogi. Robimy je w taki sposób i od tyłu dodajemy taki klocek. Tak wygląda gotowa noga. O proszę, nasz królik już potrafi stać. Dlatego teraz czas na najważniejszy element, czyli oczywiście głowę. Budujemy taki oto coś, do których doczepiamy plejta ze studem i takie o zaczepy. Teraz tylko oczy, uszy i nos. I tak się prezentuje. Tak się. A żeby wam udowodnić, że Spring Bonnie jest naprawdę wytrzymały, zrobimy sobie test. Poziomy. Test wysokości, gdzie na dole czeka dinozaur. Level drugi, czyli strzał z broni. Oraz trzeci, level ostateczny, który zobaczycie na sam koniec. Panie Spring Bonnie, czy jest pan gotowy na skok do dinozaura? W sumie mnie to nie obchodzi. Content. Aha. Tak się prezentują szkody, odpadły mu tylko uszy. No i tyle. Spring Bonnie niczego się nie spodziewa, że zaraz zostanie ostrzelony. Dobra. 3, 2, 1. A. No jak widzicie, tylko się przewalił, nic wielkiego się nie stało. No i teraz level ostateczny, który wam zapowiadałem, także ten. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i nara! Do zobaczenia w następnych odcinkach.